Siema, witajcie w kolejnym odcineczku na kanale. Dzisiaj gramy sobie odcineczek z Kubą.
Dzień dobry.
Gramy sobie w Case Animatronic i możesz zaczynać. Jest to nasza trzecia gra, bo zagraliśmy sobie sami, w sensie no tak ogarnąć i dostałem jumpscare na początku gry. Brat mnie zabekał, brat zrobił brrr. No i ty widzisz gdzieś koło siebie jakąś taką czaszeczkę zieloną?
Nie, nie widziałem nic takiego.
Musisz widzieć, bo idziesz w moją stronę, idioto. A propos!
A tu jest.
Wypierdolaj! No! No nie! No nie! Nie!
Jak ja mam cię? Ty no chycaj go.
Nie! Ej, ja mam mało HP!
No chycaj go.
Mam mało HP! Wypierdolaj! Proszę cię, zostaw mnie, daj mi szansę! Daj mi szansę na ten odcinek!
Dobra.
Daj mi szansę. <laughs> Daj mi szansę! Ja pierdolę.
Masz 10 sekund.
10 sekund. To licz chociaż!
Nie, domyślisz się.
O.
Ja sobie liczę w głowie.
Tutaj kolega mówi, tutaj Kuba mi mówi, że to miło chyba.
Dobra, bo już minęło chyba z 15. Dobra. Gangsterzy.
Dobra, my gdzieś tu musimy iść, moi drodzy. Co prawda, nie mam pojęcia zupełnie gdzie. I ten śmieć wie, gdzie ja jestem, no przecież. Halo, czemu ty nie wszedłeś w moją minę? Ja tą minę posadziłem specjalnie. Halo, ta gra oszukuje. Idź sobie.
Czy ty serio myślisz, że ja jestem taki głupi?
No ale ja ci postawiłem minę pod nogami, a ty koło niej przyszedłeś jak w TVN Dzień Dobry.
Bo ona musi się załadować.
No kurwa. Ja chyba przed tobą nie ucieknę w żaden sposób, I guess. Nie mam jak.
Dobra, biegnij, biegnij. Dasz radę, stary.
Ja pierdolę. To za debil.
Dajesz, stary. Lecisz. Uciekasz.
Dajesz, stary, lecisz.
Ty, bo ty uciekasz mi chyba.
No i goni mnie gruby.
Ty chyba mi uciekasz, stary.
Wątpię.
Wow, ale ty jesteś szybki.
Jak ty to robisz? Ja cię pierniczę. Dobra, ucieknij sobie, ja sobie muszę energię naładować.
Ej, ale skąd ty wiesz, gdzie ja jestem, kurwa? Ty na pewno musisz jakiegoś perka używać, geju.
Nie wiem, ja se chodzę po prostu i <laughs> napotykam cię jakimś dziwnym cudem. Ej, bo utknąłem. Ej, zblokowałem się. Ej, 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 yo. Nie mogę się ruszyć. To niezłą grę żeś wybrał, ty. Ej, bo ja nie mogę się ruszyć.
Co jej się odwalił?
Na górce się zblokowałem, nie mogę ani spaść na dół, ani wejść na górę. Ej, stary, pomóż mi.
Co się odwalił?
No zobacz.
Gdzie ty jesteś?
Utknąłem. Na dół zejdź, tam skąd jesteś. Na dół, tam gdzie byłeś wcześniej. Jestem na górce, nie mogę się ruszyć.
Aha.
No tu jestem. Tu, za tobą. No tu jestem, nie widzisz mnie? <laughs> Nie mogę cię ruszyć.
Użyj jakiegoś perka, szarży, cokolwiek.
No nie mogę.
Jak?
Utknąłem, no nie mogę w ogóle stąd wyjść.
Co ty zrobiłeś?
Chciałem za tobą pójść.
To miał być poważny odcinek, a ty się wpierdoliłeś mi na jakąś górkę i nie możesz zejść.
Weź mnie stuknij czy coś. Nie mogę nic zrobić.
Ja tu wejść nie mogę nawet.
Ej, no proszę cię.
Co ty odjebałeś? To miał być fajny odcinek, a ty mi się blokujesz, kurwa.
Ej, no proszę cię, no kurwa. Czekaj, którędy ja mógłbym wyjść stąd?
Dzień dobry.
Jak ja mógłbym stąd? Może tak. Czekaj, nie mam szarży, no nie mogę użyć szarży.
Chyba agent. Wszystko w porządku?
I co ja mam kurwa zrobić teraz?
Nie mam pojęcia, ale... Czekaj, bo mi komar tu lata.
No nie mogę stąd wyjść.
No wyjdź!
No nie mogę.
Czemu nie możesz na dół spaść na przykład?
No nic nie mogę, patrz, mogę chodzić tylko na bok. O, teraz mnie pieprznąłeś, nie? I co mi to dało? Mogę stąd wyjść teraz?
Nie.
Dalej nie.
<laughs> Co tu się dzieje?
O, czekaj.
Nie, stoisz w miejscu.
Kurwa.
<laughs> Chyba trzeba zresetować, wiesz?
Dobra, resetujemy.
Ja pierdolę. On to robi wtedy tak.
Zaczynam mecz, zapraszam cię i się odwracam na jakieś 5-10 sekund, żeby ta czaszka zniknęła. I gramy.
Ale najlepsze jest to, że ja nie wiem ile ona tam jest.
Dobra? Dobra, jak ją zobaczę, to od razu się odwracam.
Dobra, moi drodzy, także ogarnęliśmy, słyszeliście tutaj plany. Tutaj nasz przyjaciel się odwróci, żebym miał szansę uciec teraz, gdziekolwiek.
Dobra, patrzę w dół i czekamy sobie z jakieś 15 sekund.
I no ona chyba jakoś tak trwa, tak z 15 sekund, tak mi się wydaje, bynajmniej osobiście.
Raz.
Także wybaczcie nam za tego faila początkowego, ale zdarza się, prawda?
No dokładnie.
Każdemu się zdarza, poza tym ta gra też nie jest jakoś super dopracowana.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
I dobra, tutaj mamy paliwo, okej, ale gdzie ja to paliwo mam wziąć? I 15, już możesz iść.
Dobra, teraz już nie widzę twojej czachy, więc idę po prostu przed siebie. I mean, ja spróbuję cię znaleźć. Tu jest jakiś pączek. Tu kurwa robi pączek.
Co tu kurwa robi gruszka?
Tu jest jakiś labirynt, ty yo. Co w tym labiryncie jest niby? Ty, ja się bawię w labirynt zamiast ciebie gonić, ty to ja jestem niezły gangster. Jak ja mam stąd wyjść? Ej, bo ja utknąłem.
No nie gadaj, że znowu.
Utknąłem w labiryncie. Masz dodatkowy czas, stary.
Brat utknął w labiryncie.
No gdzie jest wyjście z tego badziewia, ty? O, jest. Dobra. Dobra, gdzie ty możesz być? Dobra, sprawdźmy sobie to miejsce. O, żeż ty w pizdę mać. Byłeś tu, gangsterze, schowałeś się tu, gdzie ja. Jak śmiesz. Wracaj tu.
Wracaj tu. Gnoju.
Jezus Maria, co się dzieje?
Umrzesz. Znajdę cię.
To się domyślam akurat, okej? <laughs> Jakby, I mean, let's be serious. I can't live that much, kurwa.
Znajdę cię.
O nie, on mnie znajdzie.
O, chyba cię widziałem. A nie, to jakieś lampy. Aha, wróciłem w to samo miejsce. Czy tu jesteś dalej? Ja pierdolę, serio? Weź, ta mapa jest niby taka duża, a ja krążę w kółko jak jakiś debil. Dobra, idę po ciebie. Gdzie uciekłeś, gangsterze? Tu jest jakiś domek na drzewie, ty. Ty tu jesteś? Mogę to zepsuć? Nie mogę tego. Słyszałem krzaki. Ty jesteś w krzakach?
Nie no, aż tak nie.
Są jakieś krzaki? Tu nie ma krzaków chyba, co? Tak w razie co postawię tu pułapkę. Żebyś sobie nie myślał, gangsterze, że będzie.
Żeby być pewnym. A to jak ja w to wejdę, to ty ją widzisz, czy co?
Żeby... No widzę i cię spowalnia. Dobra. Gdzie ty możesz być, gagatku?
Wszędzie i nigdzie.
Boże, no za daleko raczej nie odszedłeś, no bądźmy szczerzy. Albo dalej tam siedzisz.
Nie.
Idę się upewnić. To było gdzieś tutaj. O, jest. Siedzisz tu dalej? Chodź tu, maleńki. Wiem, że tu siedzisz. Wypierdalaj stąd. Bo cię...
Bo co?
Zaraz cię nie będzie. Czemu on stawia te pułapki w powietrzu? Co jest, kurwa, z nim nie tak? Okej, chyba cię tu nie ma, wiesz? Gdzie ty mogłeś pójść?
No pod tabem chyba masz mapę, czy ty jej nie masz?
To jest może... Co?
Ty masz pod tabem też mapę?
No mam.
No to tam masz pokazane miejsca wszystkie jakie są.
Czekaj. Ale nie jest pokazane, gdzie ja jestem.
No niestety nie. To jest chujowy wobec mnie trochę.
Dobra, jak ja jestem w tym, jak się kucam, znaczy na czworaka biegam, to widzę więcej. Więc to mnie satysfakcjonuje. Tu coś jest, tu jest... Czy to jest proszek do prania?
<laughs>
Ja się muszę go chyba napić. Wybielacz tu jest, co jest, kurwa. Dobra, idziemy dalej za lampami. Lampy mnie poprowadzą do ciebie, jestem pewien.
Dobra, zaraz mi się naładuje, to będę widział trochę więcej. Więc lecimy. Przed siebie.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem, kurwa.
Są jakieś góry w ogóle. Ty to niezły gangster. Kurwa, i znowu gówno widzę. O nie, to jest ta góra, nie, ja na nią nie wchodzę. Ja na nią nie wchodzę. Jesteś tu? Dobry? Nie macie tu. To jest ta góra? To jest chyba ta góra. Nieszczęsna. No nie, no ty tu raczej nie poszedłeś, bo jest koniec mapy, po co ty miałbyś tu iść? Oj, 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 oj. Gdzie ty jesteś? Dobra. Widzę więcej. Porozglądam się trochę. Ale za dużo mi to nie dało. Ty już pewnie tam ogarniasz ostatnie rzeczy, a ja tutaj bawię się w jakiegoś upośladka, ty.
Jak jeszcze powiedział, to tam pewnie ogarniasz te rzeczy, a ja się bawię w jakiegoś upośladka.
Dobra, ja może tam wrócę i postawię tam pułapkę, tak jakbyś miał zajrzeć do tego domu. Bo ja wiem, że ty lubisz zaglądać do domków. Tylko czy ja jestem w stanie tu podejść? Jestem w stanie tu podejść. I połóżmy sobie tutaj... O! No i to jest zajebiste. No takie polskie mi chodziło. To jest kurkowańcu. Jesteś tu gdzieś.
Czemu?
Pokaż się. Pokaż stópki. Wiem, że tu jesteś. Słyszałem jakieś krzaki.
A to krzaki akurat szeleszczą.
Nie wiem, czy to są randomowe dźwięki, czy to jesteś ty.
Bo mi też szeleszczą, to mogę przyznać, że krzaki szeleszczą po prostu.
Czy na tą górę da się wejść? Nie, dobra, już myślałem, że się zblokowałem. No i teraz mnie normalnie spycha na dół. A wcześniej mnie nie chciało.
Może coś się zjebało, wiesz?
Ty. No wtedy chyba się coś zbagowało. Dobra, gdzie ja cię mogę znaleźć? Nie wiem, gdzie ja cię mogę znaleźć.
I nawet nie wiem, gdzie ja mam jakieś rzeczy, żeby coś zrobić w ogóle, nie?
Jesteś tu. Wiem, że tu jesteś. Słyszałem krzaki znowu.
Mówię, że krzaki mi też, to mogę przysiąc na rękę swoją, własną rękę swoją, że krzaki szeleszczą.
Ale na którą? Lewą czy prawą?
Prawą.
Dobra, wierzę ci.
O to chodziło.
Bo bez lewej jeszcze da się żyć.
No, no.
Ej, no, no cap, nie mogę cię znaleźć. Ty siedzisz w tym labiryncie, kurwa, pewnie i sobie ryjesz ze mnie łacha. A ja chodzę jak debil. Idę do labiryntu.
Szybki speedrun. Jak się przechodzi na drugą stronę labiryntu? Właśnie tak. Właśnie tak, albo nie tak, albo tak. Jak się przechodzi na drugą stronę labiryntu? Ty szeleścisz mi tutaj. Jesteś gangsterem.
<laughs> Ty jesteś gangsterem.
Ja ci nie ufam. Tu jest jakiś płot. Ale przez płoty chyba się nie da przechodzić, co nie? No nie, za tym płotem coś jest. Nie wiem, never mind. Tu jest jakiś... Po schodach schodzimy kulturalnie. Nie ma co się tutaj oszczędzać. Okej, i to mi pokazuje... Dobra. Idę w tą stronę, bo światło tak mówi. Dobra, to jest kolejny domek, więc chętnie wsadzę w niego twoją pułapkę. Czy jest to jakiś użyteczny item, który ty byś... No jest. Słyszałem cię. Słyszałem, jak biegasz. Słyszałem cię gdzieś. Chodź tutaj. Ty gnoju. Ty gnoju. Słyszałem. Słyszałem cię, jak biegasz. Zaraz cię znajdę. Zaraz cię kurwa wpierdolę cię żywcem. Słyszałem, jak chodzisz tutaj. Słyszałem twojego sprinta.
To dobrze.
Poddaj się lepiej. I tak cię znajdę. Dobra, tędy... No nie. Nie mów mi... Dobra, jednak żyję. Dobra, kurwa, gdzie ty możesz być, ty gnoju? Ja jestem pewien, że ja cię, człowieku, widziałem. Słyszałem bardziej, ale to samo. Dobra, rozglądamy się. Przy domku tutaj. Przy domku cię nigdzie nie ma. Cyk, pyk, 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 myk, pyk, pyk, cyk, pyk. Nie ma cię. Czyli uciekłeś. Aha. Tak się bawimy, tak? Mhm. Jakby był akumulator, to byłoby fajnie, bo bym mógł się podłączyć.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie to co jest, wiesz, o co chodzi, w sensie te punkty takie do robienia, nie? To nie mam pojęcia w ogóle, gdzie one są.
No, trzeba rozkminić. Ja na razie próbuję ciebie znaleźć w ogóle, człowieku.
Kurwa, rozkminiam.
Ja cię słyszałem przed chwilą, ale cię totalnie zgubiłem z tropu.
Przy tym domku pewnie.
Tak, bo ja w nim byłem, rozkładałem pułapkę, a ty wtedy sobie gdzieś speedrunowałeś obok mnie. I ja to słyszałem.
A jak ja kładę jedną pułapkę, to ta druga się despawnuje, czy nie? Bo nie wiem.
Chyba nie, wiesz?
Bo jak się despawnuje, to chujowo.
Tak mi się bynajmniej zdaje, bo nie mam pojęcia, jak to działa.
O Boże, nie wiem, co ja mam zrobić w takiej sytuacji, bo ciebie nigdzie kurwa nie widzę. Muszę się rozglądać za latarką. Bo ty świecisz latarką, kurwa, i cię widać wtedy z kilometra.
Ale mogę chodzić bez latarki, you know.
Dobra. Pułapka dalej stoi jak stała. Więc tu cię nie było. Więc już dawno pewnie sobie stąd poszedłeś. Więc nie wiem, gdzie mam ciebie teraz szukać. Kurwa, te jebane góry, ciężko się po nich wchodzi, co nie? Słyszałem cię. Słyszałem cię, chodź tutaj. Chodź tutaj, Gnoju. Kurwa. Jaka ta gra ma schizo... Boże, myślałem, że to twoja latarka. Ej, dobra, bo pułapka mi stąd znikła, czyli tu byłeś. Albo nawet tu jesteś. No pokaż. Pokaż swoją dupę. Tu... O, hej, kurwo. Bo ty widzisz moje pułapki, ominąłeś, no ale ja cię dopadnę. Wiem, że tu jesteś. Co ty myślisz, że uciekniesz?
Tak.
No, no. No, no. Ciuś, ciuś, ciuś.
Ciuś, ciuś. Oj, sztrudel.
O.
Oj, sztrudel.
Jesteś tu gdzieś?
Nie, po prostu mówię oj, sztrudel, nie mogę? Bo mi się przypomniało, jak ten twój kolega mówił.
Wiesz co, chyba
Oj, sztrudel.
czuję twoje obsrane majtki. Chyba ja mam minutę tylko.
Dlaczego ty jesteś taka operna?
O cholipka.
Aha, czyli jak mnie nie znajdziesz w tą minutę, to przegrywasz?
Dobra, muszę cię znaleźć. Wracam się tam. Wracam się tu. Tu musisz być.
Mogę, nie muszę.
Musisz być.
Nie.
Nie wierzę w to, że ciebie tu nie ma.
To uwierz, że mnie tam nie ma.
Ej, no do chuja, no. Przegrałem. Jestem gejem i lubię w dupę.
<laughs> Let's go.
Mam cię! O. Poddaj się. Zdejmij majteczki już, poddaj się.
I? Aha.
O, wygrałem.
Oho, przegrałem. Ale ja nie wiedziałem, kurwa, gdzie ja mam te rzeczy nawet dawać. Bo ja chodziłem tam mniej więcej, gdzie są pokazane, a tam, wiesz, to był domek z rzeczami. <laughs> Dobra, moi drodzy, dziękujemy wam za oglądanie tej długiej, sorry, że nudnej, ale myślę, że śmiesznej rundy. Mam nadzieję, że się spodobało. Stawcie łapeczkę w górę i subika. I widzimy się w następnych odcineczkach. Na razie.
Do widzenia.